Wszystkim. Słuchajcie, ja ze swojej strony, Słowik już napisał, ale ja ze swojej strony też muszę was przeprosić, bo nie będziemy mieli w najbliższych dniach czasu jednak na projekt, który zapowiadaliśmy. Przepraszam też za swój głos, ale wczoraj byłem na meczu. Ja ze swojej strony zapowiadam, że postaram się wam robić odcinki i o komentowaniu polityki jak zawsze, i o różnym głupim pierdoleniu w miarę możliwości czasowych. Postaram się, ale nie mogę obiecać. Ale przepraszam was, że ten projekt, który miał wystartować, no średnio nam się to udało ze względów czasowych. Niestety. Każdemu coś wypadło. Słowik musi wyjechać. Ja mam teraz dużo pracy i no i średnio, średnio nam to wyjdzie. Bo musielibyśmy spędzać całe dnie ze sobą jak dwa małe homosie. <laughs> No ja wiem, głupio to brzmi, no ale tak by trzeba było zrobić. A co do reszty, bo właśnie wskoczyłem na ten temat polityczny, to powiem wam, że zanudzę was tym, chociaż i może nie. Jak będę rozmawiał o polityce, to wierzcie mi, lepiej sobie zaparzyć meliskę na uspokojenie, bo mnie chuj strzela, jak słyszę lewactwo. Tak samo jak chuj mnie strzela, jak słyszę tą całą koalicję i tych pisiorów. Jak wszyscy mnie znają, ja jestem wolnościowcem. I tyle w temacie, a <clears throat> temat rozwinę, <clears throat> przepraszam znowu za głos, temat rozwinę, myślę, że jutro. Myślę, że jutro będzie jakiś taki dłuższy odcinek i może odpowiem też na te pytania, które tam przyszły. Dobra, także ja was pozdrawiam i jeszcze raz was przepraszam w imieniu swoim, Słowika, no, że nam po prostu to nie pykło czasowo. No nie udało się nam, no. Każdy ma swoje obowiązki, prawda? Nie tylko internet. Także trzymajcie się cieplutko, każdy, kto to ogląda, i nie dajcie się zmanipulować nikomu. Nikomu. Miejcie swoje zdanie. Dziękuję.